Cześć, tu matix, a to kolejny odcinek ze Złotych Wrót. Po bitwie. Ale chyba jeszcze trzeba chyba coś zrobić, no. Jednak w tej grze. Niestety. Już mogłaby się skończyć. Gdzie jest Warek?
To rzeczywiście prawda.
Czemu oni nie walczyli?
Ja bym tego nie zrobił.
Mikstury muszę sobie kupić życia swoją drogą. Bo to coś, co mi regenerowało życie, niby to tak trochę słabo działało.
Inaczej.
Opowiada takie rzeczy.
To mnie wcale nie dziwi.
Dobra, chciałem te lepsze, ale trudno. Czy Warek już wrócił do siebie?
Nic nie mogę na...
I potem ci w beznadziejnej sytuacji ci szamani mieli coś zrobić, a nie robili. Lecz Lord Hagen zginął, a taki fajny był.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nic mnie już nie dziwi.
Kto opowiada takie rzeczy?
Dobra. Zapisujemy na jeden... Nie, zapisujemy na jedyneczkę. Bo to jest odcinek 41.
Hej, ty!
Przecież nic nowego.
O, eliksir siły, nie wiedziałem, że go ma.
To rzeczywiście prawda.
Many.
Przez to będzie jeszcze więcej.
Doszło do mnie nic nowego.
Okej, mam trochę tych mikstur. Gdzie jest Warek? Kurde, dlaczego ta gra mnie musi tak denerwować?
Dużo o tym nie wiesz. Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Muszę znaleźć Wareka, za wszelką cenę.
Sam by na to nie wpadł.
Lord Hagen nie żyje. I to mi powiedział Garond, więc jeśli Warek nie żyje... A zakładam, że żyje, no to... Nie wiem, ktoś powinien mi o tym powiedzieć.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Nic nie mogę na to poradzić.
Mnie nie musisz o to pytać.
Hej, ty!
No.
Zwyciężyliśmy Mora! Piraci zostali pokonani! Jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Co masz na myśli?
Jak zapewne zauważyłeś, podczas walki swe życie oddał Lord Hagen.
Hagen przez całe życie służył Innosowi. Spotkała go bohaterska śmierć.
Wiem o tym, Mora. Przekażę moim orkom, aby jego ciało pochowali w godnym miejscu. Poza tym jest jeszcze coś.
Tak?
Zaraz po rozpoczęciu bitwy, gdy tylko piraci zorientowali się, że wpadli w zasadzkę, uciekł ich przywódca wraz z dwoma piratami.
Tak, też to zauważyłem.
Hannibal okazał się tchórzliwym szczurem. Gdy znalazł się w niebezpieczeństwie, opuścił swych ludzi, zostawiając ich na pewną śmierć. Musimy odnaleźć tego łotra.
Raczej będzie to niemożliwe.
Dlaczego?
Szpiegując piratów, słyszałem o statku zacumowanym gdzieś w pobliżu, a także o wyspie niedaleko stąd, gdzie piraci mają swoją bazę. Zapewne tam udał się Hannibal wraz ze swoimi ludźmi.
Rozumiem. Najlepiej jednak udaj się do ich obozu i sprawdź, co się tam dzieje. Zapewne są tam jeszcze jakieś niedobitki piratów. Trzeba się nimi zająć. Jednak wszystko wskazuje na to, że problem piratów został rozwiązany. To także twoja wielka zasługa, Mora. Ale zaraz. Widzę, że biegnie ku nam strasznie zdyszany paladyn.
Co się stało? Kto tutaj biegnie niby? Co, Garond? A ten.
Bezimienny bohaterze! Nieszczęście! Musisz wracać do obozu. Ty i wszyscy paladyni.
Co się stało?
Nasz obóz zaatakowała potężna armia nieumarłych.
Co?
Jeśli szybko nie przyjdziemy z odsieczą, wszyscy zginą. Lord André kazał mi bezzwłocznie powiadomić o tym lorda Hagena. Jednak nigdzie go tu nie widzę.
Lord Hagen zginął. Oddział paladynów także tu został zaatakowany przez potężny oddział nieumarłych.
To straszne nieszczęście. Ale musimy biec na odsiecz naszym braciom.
Oczywiście, ale najpierw porozmawiajmy z kapitanem Garondem.
Tak jest.
To bardzo zła wiadomość, Mora. Nie będę cię więc dłużej zatrzymywał. Musisz jak najszybciej dotrzeć do obozu i pomóc w walce swym braciom. My tymczasem zajmiemy się przywróceniem ładu w obozie.
Tak, nie pomożecie nam.
Niestety, nie możemy ruszyć z odsieczą.
Jak to? Musimy im pomóc. Lord Hagen na pewno.
Lord Hagen nie żyje, a moi ludzie są wyczerpani długą walką. Potrzebujemy trochę czasu na opatrzenie ran i wzmocnienie sił. Jeśli czujesz się na siłach, możesz jednak wesprzeć walczących i powiadomić o naszym rychłym przybyciu. Sądzę, że to najlepsze rozwiązanie.
Tak, chyba tak. Postaram się jak najszybciej dostać do obozu.
No dobrze. Spodziewałem się trochę fajniejszego zakończenia, no ale nie będę wybrzydzał.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Nie, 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 ja nie chcę tu być. Uciekam stąd. Już to wszystko chce mnie zabić. I gonić. Ta gra mnie tak przeraża. Jest po prostu słaba. Na koniec przynajmniej.
Hej! Ciągle to potrafię.
Czemu tam ci paladyni swoją drogą mieli złote zbroje?
No, koniec z tobą, bestio.
To już koniec? Aha.
Chwała Innosowi.
Aha. Okej, rozumiem.
Hej! Ciągle to Niech żyje król!
I co to tyle?
Witaj, generale.
Witaj, przyjacielu.
O, Lee.
Przybyłeś z pomocą w ostatniej chwili.
O Boże.
Dopiero co skończyła się bitwa z piratami, gdy otrzymaliśmy wieść o ataku na nasz obóz.
To jest Lee.
Mam nadzieję, że bitwa została wygrana.
Boże.
Tak, odnieśliśmy zwycięstwo, choć zostało ono okupione śmiercią Lorda Hagena.
To straszna strata. Lord Hagen był wielkim, szlachetnym wojownikiem, ale też bardzo cieszę się ze zwycięstwa.
Kurde, no weźcie się spojrzeli choć sobie w twarz.
Śmierć Lorda Hagena nie jest daremna, a ekspedycja zakończyła się sukcesem. Ale co z pozostałymi paladynami?
Byli wyczerpani po walce i potrzebowali czasu na dojście do siebie, ale zdaje się, że przybyli właśnie do obozu. Ku nam zbliża się kapitan Garond.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Nie mogę uwierzyć.
Skąd ty to masz?
Generał Lee?
Taki do mnie to mów.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Tak, we własnej osobie. Jak się zdaje, przybyliśmy w samą porę.
Doszło do mnie to i
Całe szczęście. Niestety nie mogliśmy przybyć wcześniej.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Ale jak to się stało, że w ogóle tu przybyliście?
Zaraz to objaśnię. Już od jakiegoś czasu dochodziły mnie niepokojące wieści płynące z tej krainy.
Nie sądzę, żeby sprawa. To było przecież jasne.
Sam postanowiłem dokładnie zbadać te doniesienia. Tym bardziej, że w Khorinis zawsze było bardzo niespokojnie. To tygiel tętniący łatwo wymykającą się spod kontroli magią oraz miejsce ludzkich i boskich porachunków.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Zresztą, jak zapewne pamiętasz, sam mogłem się o tym przekonać, przebywając na zesłaniu w kolonii górniczej.
Nie rozumiem w ogóle, czemu się tak przejmujesz.
Tak, pamiętam.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Dlatego zebrałem swych najlepszych ludzi i tu przybyłem, chcąc pomóc wam w walce.
Doszło do mnie to.
Jednak jak słyszę, piraci już zostali pokonani, więc nasza obecność chyba już nie jest konieczna.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów. Nie rozumiem w ogóle, czemu się tak przejmujesz.
Piraci zostali pokonani. Jednak ich przywódcy Hannibalowi udało się uciec. Nie wiadomo, czy nie planuje tu wrócić z chęcią odwetu.
Doszło do mnie to i owo.
Zbiegł? Dokąd?
Było dokładnie tak, jak mówię.
Najprawdopodobniej na małą wyspę niedaleko stąd. Z tego, co kiedyś usłyszałem od jednego pirata, Hannibal ma tam swoją bazę.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Rozumiem. Będziemy więc musieli trzymać się na baczności.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Poza tym, pomimo rozbicia piratów w Jarkendarze, mamy do czynienia z jeszcze o wiele groźniejszym wrogiem – plagą Beliara.
Skąd ty to wiesz? Mam własne zdanie na ten temat.
Ten atak na obóz to jeden z jej przejawów?
Tak.
Taka jest bowiem wola Innosa.
Zgadza się.
Co wiesz na temat tej plagi?
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Do tej pory udało mi się ustalić, że pomioty tej plagi zaczęły się pojawiać jakiś czas temu w związku z pojawieniem się pewnej pradawnej tabliczki.
Sorry, przepraszam was za jakość tych filmów. Wiem, że to jest beznadziejne, że wszystko jest ciemne i tak dalej.
Od tamtej pory ich ataki nasilają się, że może to mieć związek ze starożytnym
Dialogi się na siebie zakładają.
Dalej
To jest takie...
skarbcem kryjącym w sobie
być nie może.
To nie moja wina.
niezliczone skarby, w tym potężne artefakty Adanosa.
Ode mnie tego nie dostał.
Ten skarbiec zwie się Złotymi Wrotami.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Być może Beliar chce go odnaleźć i ograbić poprzez swych sługusów.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Już jakiś czas temu jeden z nich, Kruk, naruszył spokój świątyni Adanosa.
Rozumiem.
Doszło do mnie to i ono.
Sprawa wygląda na poważną.
Tak dalej być nie może.
Trzeba podjąć wszystkie możliwe kroki, aby wyjaśnić sprawę Złotych Wrót i być może zdobyć broń. Zanim to nastąpi, muszę wpierw
Przeciw atakom nieumarłych.
Boże, jaki to...
sam dokładnie rozeznać się w sytuacji i wtedy podejmę dalsze decyzje.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Dlaczego nie można zrobić dopracowanego moda?
A w związku ze śmiercią Lorda Hagena
No.
Sprawy ze swoich grzechów.
przejmuję dowodzenie tą ekspedycją.
Tak?
Oczywiście, generale.
Musimy doprowadzić ją do szczęśliwego końca.
Mnie i tak. Doszło do mnie to i
Całe szczęście, przybyli tu ze mną moi najlepsi ludzie. Znam ich jeszcze z czasów, zanim zostałem uwikłany w spisek. Razem możemy dokonać wiele.
Jego czyny są sprawiedliwe.
Nie wątpię.
Mam nadzieję, że mogę liczyć na twoją dalszą pomoc.
Myślę nawet, że wiem, co powinniśmy dalej zrobić.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Co takiego?
Piraci zostali pokonani, ale zapewne część z nich została w obozie. Dobrze byłoby się nimi zająć.
Ode mnie tego nie dostał.
Miałem to samo proponować.
Co wierzyć?
Zdecydowanie powinniśmy do końca rozprawić się z tymi oprychami.
Tak dalej być nie może.
Razem ze swoimi ludźmi jestem gotów tam wyruszyć choćby w tej chwili.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Doskonale. Ruszajcie.
Skąd ty to masz?
Wybijcie do końca te wszy i zajmijcie ich obóz, na wypadek gdyby przyszło im do głowy tu wrócić.
Doszło do mnie to i owo.
Tak jest.
Ode mnie tego nie dostał. Nie mów.
No, ale myślę...
A ty, przyjacielu, po ukończeniu tej misji wróć do mnie.
No boż.
A przy okazji mam pytanie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Możesz mi wyjaśnić, co w naszym obozie robią orkowie?
Było dokładnie tak, jak
Widziałem, że pomagali nam w walce z demonami, ale...
To długa historia. Lord Hagen i wódz orków zdecydowali zawrzeć sojusz przeciw piratom.
Czemu to niesprawiedliwe?
Jako poręczenia orkowie zażądali przybycia 5 paladynów, a Hagen obecności w obozie 3 orków.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Tak mi się właśnie wydawało.
Tak już zostało.
Rozumiem. Na razie niech zostaną w obozie, skoro okazali się lojalni.
Doszło do mnie to.
Ci orkowie nie wyznają Beliara i są przyjaciółmi ludzi.
Ciekawe. Nigdy o czymś takim nie słyszałem.
Mam własne zdanie na ten temat.
Pochodzą z odległej krainy Nachdoru i tu krzewią swoje zwyczaje.
Coś takiego.
Możesz odwiedzić ich wodza Wareka.
To dobry pomysł. Pomyślę o tym. Teraz udajcie się do obozu piratów.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Dobra, niestety ja muszę teraz zakończyć ten odcinek, ponieważ strasznie zmęczyłem mnie, bo ostatnie kilka odcinków nagrywałem po sobie.
Ode mnie tego nie dostał.
Trochę mnie zmęczyło to, co się działo przez ostatnie pół godziny.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. Przecież on wiedzieli już o tym wcześniej.
Czyli cała ta bitwa, to coś jest po niej. Nie lubię tak po ciemku chodzić.
Nie można wierzyć we wszystko.
Także do następnego odcinka. Cześć.
Słyszę o tym po raz pierwszy.